Witamy w oddziale Cargill w Kiszkowie. W naszej firmie na pierwszym miejscu stawiamy bezpieczeństwo. Bardzo restrykcyjnie podchodzimy do kwestii ochrony naszych pracowników, kontrahentów i gości. Dlatego podczas pobytu w zakładzie wymagamy przestrzegania naszych wewnętrznych przepisów. Po wejściu do wytwórni należy zarejestrować się w recepcji. Goście podpisują wymagane dokumenty. Następnie otrzymują kartę identyfikacyjną, którą mają obowiązek nosić w widocznym miejscu przez cały czas pobytu w zakładzie. Należy używać dostępnych środków ochrony osobistej. Odzież ochronną, kask ochronny, okulary ochronne, rękawice ochronne, buty ochronne oraz plan wytwórni. Wstęp do zakładu jest zabroniony osobom nieupoważnionym. Na terenie zakładu można poruszać się tylko w wyznaczonych miejscach oraz w obecności pracownika firmy Cargill. Należy uważać na wszystkie pojazdy i stosować się do znaków. Na terenie zakładu obowiązuje ograniczenie prędkości do 10 km na godzinę. Nie zapomnij zamknąć za sobą wszystkich drzwi. Nie wolno nosić żadnych pierścionków, naszyjników, kolczyków, zegarków oraz innych ozdób w obszarach produkcyjnych. Proszę pamiętać, że nie wolno jeść ani pić poza wyznaczonymi miejscami. Obowiązuje u nas ścisła polityka zakazu palenia i absolutnie nie wolno wchodzić na teren zakładu, będąc pod wpływem alkoholu lub narkotyków. Aby uniknąć wszelkich wypadków, podczas wchodzenia i schodzenia ze schodów oraz w strefach wyznaczonych należy trzymać się poręczy. Na terenie wytwórni obowiązuje zasada pierwszeństwa wózków widłowych. Należy zwracać szczególną uwagę na znaki, sygnalizację oraz zasady poruszania się po zakładzie. Nie wolno obsługiwać sprzętu firmy Cargill bez upoważnienia. Zabronione jest dotykanie urządzeń lub narzędzi wykorzystywanych w procesie produkcji. Nie wolno robić zdjęć wewnątrz zakładu bez upoważnienia firmy Cargill. Należy natychmiast zgłosić sytuację zagrożenia, niebezpieczne warunki lub obrażenia ciała do kierownika działu lub dostępnego pracownika firmy Cargill. Dla własnego bezpieczeństwa upewnij się, że znasz oznakowanie używane w różnych obszarach wytwórni. Upewnij się, że znasz drogi ewakuacyjne i wiesz, gdzie są wyjścia awaryjne w obszarze, w którym się znajdujesz.
Powinieneś znać lokalizację punktu zbiórki i umiejscowienie gaśnic. Korzystaj z wyznaczonych dróg ewakuacyjnych i nie zatrzymuj się, aby zabrać jakiekolwiek przedmioty. Postępuj zgodnie z instrukcjami wydawanymi przez pracowników służb ratowniczych. Podczas opuszczania wytwórni należy zostawić rękawice ochronne w miejscu do tego wyznaczonym oraz umyć lub zdezynfekować dłonie. Bezpieczeństwo jest obowiązkiem każdego z nas. W firmie Cargill dążymy do tego, byśmy wszyscy bezpiecznie wrócili do domu, do naszych bliskich.